Cześć, tu Wiktor. Dzisiaj kręcimy kołem za żetony. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. I dajemy 5.
A może wszystkie? 10.
No dobra.
Ciekawe, co wyjdzie, co?
Tak.
Czy będą epiki? U, prawie legenda.
I będzie coś specjalnego.
Ja ci kręcę.
Żeby było coś specjalnego.
A są tu?
No.
Nie, to są chyba...
Są.
O Jezu.
Są.
O, jeden duplikat, jeden ten.
Nie może być nawet jedna legenda.
Dalej, dalej. Gwiazdorka mamy.
No mamy już od dawna. Może być jakaś legenda.
A misia masz? Masz, jeszcze nim biegałeś ostatnio.
No, niech będzie jakaś legenda. Albo coś specjalnego.
Wow! Widziałeś to? To jest ten pirat fajny. Ja, wow, prawie smoka jeszcze byś miał.
Prawie.
No na który na piąte kręcenie chyba wpadł, masakra. Fajne, ale legendy nie ma żadnej, ale coś specjalnego wpadło.
Nie.
O, samuraja!
Uhu!
To jest do kupienia teraz samuraj, to się udało, co?
Nie, właśnie chyba nie jest do kupienia.
Powiedz mi, a bo nie jesteśmy w stanie tych żetonów na nic innego przeznaczyć, tylko na kręcenie chyba, nie? I nic więcej.
A wiesz, że z tego mamy jeszcze żetony?
Tak, ale dzisiaj 10. I słuchajcie, co my tutaj dzisiaj mamy?
Coś specjalnego.
Udało nam się trafić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć duplikatów epickich. Udało nam się trafić dwa, które nie są duplikatami. Legendę, fajna, żółwik.
I coś specjalnego.
I coś specjalnego, ale super masz te coś specjalnego.
No.
Co? To nakręcimy zaś filmik, jak robisz zakazane triki czymś specjalnym?
Tak.
No. Jakby się okazało, że Wiktor nie ma konta, to znaczy, że go za to zbanowali, ale póki co będziemy nagrywać. Pokażesz tam te ostriki, o których ostatnio rozmawialiśmy. A tymczasem co?
Pa, pa.
I życzę nam... A, jeżeli wam się podobało, to...
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa.
I mamy jeszcze dużo żetonów, więc jakby co to i napiszecie, że wam się podobało, to jeszcze raz możemy zakręcić takim coś. I może znowu coś fajnego wpadnie. Ale masz super, a może go wybierzemy jeszcze?
No, no.
Na samym...
Stosuj. Legendarne.
O, jest! Patrzcie, czy on nie jest piękny?
Jeszcze się błyszczy.
I jeszcze się błyszczy. To co?
I wybiorę do niego kroki jeszcze.
To jeszcze jakieś kroki? Przydałyby się jeszcze jakieś kroki takie fajne.
Kroki, które te?
Na kroki będziemy, nie wiem, taki błyszczący to albo śnieżne, albo błyskawice, nie?
Chyba śnieżę bardziej.
Słuchajcie, wydaje mi się, że niedługo nam się uda Stumble Passa w miarę tego zwykłego tam przejść i też będą fajne kroki z fajerwerkami, to wtedy będą pasować do niego.
Dobra. To co?
Albo następnego.
Bajo? Bajo.
Pa, pa.
Pa, pa.